Witamy w studiu Aesthetic Business. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest lekarz medycyny estetycznej Wiktor Suchy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzisiaj porozmawiamy e, króciutko o alternatywnych metodach wykorzystania toksyny botulinowej, czyli o Baby Botoxie. Czym jest w takim razie ten Baby Botox?
Baby Botox, a czy jak go lubię bardziej nazywać mezobotox, to jest mieszanka botoksu i zwykle jakiegoś preparatu do mezoterapii albo bardziej rozcieńczony botoks, po to, żeby był na jakimś obszarze bardziej równomiernie rozłożony i żeby całkowita dawka na dany obszar mogła być niższa.
Z czym można w takim razie zestawiać toksynę botulinową, żeby mezobotoks wykonać? Czy każdy produkt do mezoterapii nadaje się do rozcieńczenia toksyny?
Absolutnie nie każdy musi być odpowiednio rzadki. Nie może być za gęsty, bo nam się ta toksyna z tym preparatem do mezoterapii po prostu odpowiednio nie zmiesza.
A czy jakieś składniki aktywne, które czasami występują w mezokoktajlach, powinny zostać wykluczone? Nie wiem, takie jak witamina C, czy z reguły skupiamy się na tym, żeby, żeby produkt był po prostu bardzo dobry, dobrze płynny i stawiamy na przykład na produkty z kwasem hialuronowym?
Dobrze, gdyby w tym produkcie nie było żadnych składników aktywnych, gdyby to były preparaty, które raczej odżywiają i przede wszystkim, żeby miały odpowiednią konsystencję, odpowiednią, żeby, żeby były odpowiednio rzadkie.
Czy zabieg z wykorzystaniem toksyny botulinowej i mezokoktajlu daje takie same efekty jak zwykła toksyna botulinowa, czy jednak te dwa zabiegi czymś się różnią?
Właśnie o to chodzi. Mezobotox ma co do zasady działać troszkę słabiej, delikatnie. Efekt ma być bardziej subtelny niż działanie pełną dawką toksyny botulinowej. Oczywiście działając całą toksyną botulinową też można to wyważyć między pełną blachą a trochę delikatniejszym efektem. Natomiast baby botox czy mezobotox co do zasady ten efekt ma być delikatniejszy, bardziej subtelny i on też będzie się wtedy troszkę krócej utrzymywał.
A w takim razie, czy zabieg z użyciem baby botoksu wykonujemy w tych samych miejscach, gdzie toksyny botulinowej, czy są na przykład jakieś specjalne strefy, które omijamy?
Znaczy, możemy wszędzie, nie wszędzie jest sens, tak? A w niektórych miejscach mezobotox jest jedynym dobrym pomysłem, bo pełnej dawki botoksu nie powinniśmy stosować, na przykład dolna powieka.
Mhm.
Ja też stosuję mezobotox, a botoksu izolowanego, a botoks izolowany rzadko na szyję. Także te miejsca generalnie możemy wszędzie, natomiast wciąż ma największy sens tam, gdzie przeważającą przyczyną zmarszczek są, jest mimika, mięśnie mimiczne, czyli górna jedna trzecia twarzy. Można na całą twarz, natomiast nie ma to po prostu większego sensu.
A jeśli, nie wiem, czy tak można powiedzieć, czy jest to wtedy zabieg bezpieczniejszy, czy możemy mówić o minimalizowaniu ryzyka ewentualnych skutków ubocznych, takich jak w przypadku toksyny botulinowej, na przykład opadnięcie powieki?
I to ryzyko jest wtedy jeszcze mniejsze, Przy odpowiednim wykonaniu zabiegu samym botoksem też jest minimalny, natomiast mezobotoks tak jest bezpieczniejszy, to ryzyko powikłań jest mniejsze.
A w takim razie jakie są wskazania do wykonania? Czy każda grupa wiekowa wpisuje się w wykonanie mezobotoksu? Czy na przykład już wchodząc do gabinetu wiemy, że akurat temu pacjentowi mezobotoksu nie wykonamy?
Więcej zależy raczej od oczekiwań pacjenta niż od tego, czy ktoś się bardziej nadaje, czy nie. Trzeba po prostu wyjaśnić różnicę między tymi zabiegami, tak? I odpowiednio wyważyć dawkę, bo ten baby botox, ta mniejsza dawka też będzie odpowiednio mniejsza u osób, gdzie te mięśnie są delikatniejsze, a będzie musiała być troszkę większa, jeżeli mięśnie są silniejsze, tak?
A jeśli mamy młode osoby w gabinecie, powiedzmy trzydziestolatki, czy dla nich lepiej zastosować czystą toksynę, czy właśnie w połączeniu z mezokoktajlem?
Mhm. Ani lepiej, ani gorzej. Wciąż wszystko zależy od oczekiwań pacjentki. Niektóre pacjentki chcą bardziej zależy na delikatniejszym efekcie, no a niektóre chcą mieć pełnoprawny botoks, a jeszcze inne po staremu, pełną blachę.
A jeśli chodzi o okolice oka, w praktyce częściej wykorzystuje się mezobotoks czy czystą toksynę?
Jeżeli chodzi o kurze łapki sensu stricte, to czysta toksyna.
Mhm.
Jak już wchodzimy w okolice bardziej pod oko, to raczej nigdy nie stosuję samej toksyny, wtedy tylko mezobotoks.
A w takim razie jakie są przeciwwskazania do wykonania zabiegu? Czy będą one identyczne z tymi do wykonania mezoterapii głowy, ewentualnie toksyny botulinowej?
Dokładnie. Te, takie same przeciwwskazania, jak są przeciwwskazania do konkretnego preparatu do mezoterapii i do botoksu. Żadnych dodatkowych nie będzie.
A jeśli chodzi o częstotliwość wykonywania takich zabiegów, czy ten zabieg będzie nam służyć dłużej, czy niekoniecznie?
Wręcz przeciwnie, efekty zwykle utrzymują się dużo krócej. W przypadku pełnoprawnego botoksu mówimy o czterech do sześciu miesiącach, w przypadku mezobotoksu do trzech miesięcy. Zwykle troszkę krócej. Tu przy mezobotoksie jeszcze musimy wspomnieć o tym, że ma on dodatkowe działania, albo, bo nie wspomniałem o tym, kiedy możemy stosować, wtedy, kiedy zależy nam na przykład bardziej na tym, żeby pozbyć się nadpotliwości z okolicy czoła, tak, a nie chcemy mieć pełnoprawne, efektów pełnoprawnego botoksu, no jakbyśmy użyli samej toksyny w pełnych dawkach, tak, bo wtedy będziemy mieli działanie na nadpotliwość, a nie będziemy mieli tego efektu jak przy stosowaniu pełnej dawek toksyny, toksyny botulinowej.
Czyli w momencie, jeśli mamy... Mm,
Jeżeli pierwszym problemem jest nadpotliwość, a nie przeszkadzająca mimika czy zmarszczki mimiczne.
okay, czyli w momencie, jeśli mamy problem ze świecącą się strefą T, możemy wykorzystać Baby Botox.
Na przykład, tak.
A w, czy to jest mit, czy fakt, że przy wykorzystaniu toksyny botulinowej musimy kolejno, przy kolejnych zabiegach zwiększać jej dawki?
Nie zawsze. U niektórych tak, zwykle nie, no nie możemy jakby w nieskończoność tych dawek zwiększać.
Mhm.
Roz-, dużo rozsądniejsze jest zrobienie sobie w pewnym momencie dłuższej przerwy od botoksu, wtedy mamy tak zwany reset po prostu i możemy wrócić do tych wyjściowych najniższych skutecznych dawek, bo tak to nazywamy. Zaczynamy zawsze od najniższych skutecznych dawek, staramy się ich w nieskończoność nie podnosić.
W czym w takim razie toksyna botulinowa, ta nierozcieńczona, jest lepsza od baby botoxu? Kiedy baby botox sobie nie poradzi?
Nie poradzi sobie tam, gdzie potrzebujemy pełnych dawek, na przykład przy bruksizmie, nie poradzi sobie tam, gdzie musimy działać głębiej, bo mezobotoks co do zasady podajemy płycej. Na przykład przy nadpotliwości dłoni, pach, stóp też tylko toksyna botulinowa, mezobotoks absolutnie nie da rady.
A jeśli chodzi o migreny na przykład?
Również.
Jeśli chodzi o migreny, gdzie toksynę botulinową podajemy? W jakich miejscach?
Zaczynam od tej części estetycznej, tak? Czyli mamy czoło, e, lwia zmarszczka, kurze łapki, do tego mięśnie skroniowe, cały czepiec, mięśnie karku. I bruksizm zwykle też warto zrobić, bo bardzo często jest samo powiązane.
A czy... No właśnie, czy to też często jest przyczyna nawracających bólów głowy, jeśli mamy dosyć najczęstsze?
Najczęstsza. Najczęstsza. To znacznie częściej jest to przyczyna tego bruksizmu i zwiększonego napięcia mięśni żwaczy niż typowe migreny, czyli czepiec, twarz, cała głowa i kark.
Czyli tak naprawdę prym wiedzie toksyna botulinowa, później baby botox. A co z preparatami, które oparte są na peptydach typu Botox-like? Czy to jest jedna z alternatywnych metod, które możemy używać w zastępstwie na przykład za baby botox?
Absolutnie nie ma prawa zadziałać tak jak botox, a i nawet baby botox. Odpowiednio zrobiony, bo też miejmy na uwadze, że mezobotox będzie miał, to jest to pojęcie trochę szersze, bo w mezobotoksie wciąż możemy zastosować pełne dawki, po prostu bardziej równo, równomiernie rozłożone na danym obszarze. A baby botox implikuje, że te dawki są niższe.
A jeśli chodzi o połączenie mezokoktajlu z toksyną botulinową, jak wygląda procedura i jak wygląda to rozmieszczenie jednostek i ilości mililitrów? W jakich proporcjach jedno z drugim powinniśmy mieszać, aby uzyskać, powiedzmy, dobry efekt?
Wszystko zależy od, te, od efektu, jaki chcemy uzyskać, tak? Tak jak powiedziałem, możemy użyć pełnych dawek, takich jak przy e, zabiegu samą toksyną botulinową, po prostu będziemy mieli równomiernie rozłożone. A możemy użyć mniejszych dawek, które będziemy mieli baby botox. E, podawanie samej toksyny botulinowej też jest znacznie bardziej precyzyjne. Mamy tak naprawdę większą kontrolę nad tym, gdzie dokładnie e, tą toksynę podajemy, mimo że mm, i tak od miejsca wkucia zawsze będzie miało jakąś średnicę e, zasięgu ten botoks, to przy mezobotoksie nie mamy nad tym kontroli, po prostu będziemy mieli, jeżeli równomiernie zmieszamy preparaty, e, równomiernie rozłożone na danym obszarze.
A w przypadku problemu opadających brwi, czy lepiej sobie poradzi toksyna botulinowa czy baby botox?
Z rozwiązaniem problemu czy z uniknięciem nadmiernego opadania brwi?
Z rozwiązaniem problemu.
Rozwiązaniem problemu. No to zdecydowanie potrzebujemy precyzyjnego działania w konkretnym miejscu, więc sama toksyna botulinowa.
I jeśli chodzi o um, wykonanie zabiegu, Produkt, czyli toksynę botulinową, podajemy wtedy w jakich miejscach, w jakiej okolicy? Tylko i wyłącznie um, okolicy brwi, czy jeszcze są jakieś specjalne triki, które można wykonać, aby okolica oka wyglądała o wiele lepiej?
A mówimy o okolicy oka teraz, czy o opadającym czole, bo o opadających brwiach.
Oko opadających brwiach.
No, przede wszystkim musimy pacjentkę odpowiednio zakwalifikować, czyli zobaczyć, czy u niej to ma prawo zadziałać, czyli ten, czy te mięśnie, które obniżają brew, zacisnąć, sprawdzamy to zaciskając, proszę pacjentkę, aby zacisnęła oczy, starając się zacisnąć nawet brwi, czy te mięśnie są nadmiernie napięte, nadmiernie aktywne. Wtedy też zobaczymy, gdzie one są i będziemy wiedzieli, w którym miejscu podać malutką, precyzyjną dawkę toksyny.
Bardzo dziękuję za miłą rozmowę, a Państwa zapraszam na kolejny odcinek.